Siemaneczko, tutaj Oskarito lol. Także no, jestem dzisiaj z moim bratem.
Heja.
Dzisiaj będziemy grać w Brawl Starsa.
Brawl Stars.
Jak zawsze. Klasyk. Będę mógł zrobić odcinek, gdzie wbijam Emz. Tak. Wbijam teraz na 15 rangę Pam, znaczy Penny. Przed chwilą wbiłem Tika i teraz bierzemy właśnie Penny. Także jest dobrze. Dobra. Spróbujemy zabić tą Emz. W ogóle Emz jest bardzo silna. Ja nie wiem, jak w ogóle Supercell dodał taką postać silną. To znaczy, pewnie ten, kto ma Emz, to mówi: o kurde, ale ta Emz jest słaba i w ogóle, ale jak dużo właśnie ludzi zabija, nie wiem, na przykład mnie przez Emz, nie, to słabo. Dobra. Wpadajcie na kanał mojego brata. Kuba, promuj.
Mój kanał to jest Kuba Kuba D S D S, no oczywiście przecinek przed tym i znowu przecinek, przed wszystkim przecinek. Dobra, powiem wam jeszcze raz. Kuba przecinek
Dobra, już nie promuj się.
dysy przecinek dysy przecinek XD. To jest mój kanał, więc wpadajcie. Wpadajcie. Ja też nagrywam o grach, na przykład Brawl Starsie i innych tam rzeczy.
No, a ja będę nagrywał na komputerze za niedługo, bo dostałem nowy komputer. Znaczy kupiłem sobie Asus TUF Gaming. Także jak ktoś wie, co to jest za ten, to wie, że to jest dobry komputer. No, fajny jest. Dobra, ale miałem szczęście. Będę miał chociaż... Muszę dobić szybko, bo strefa go zabije, albo on mnie, no właśnie. Słabiutko.
Dobra.
To za chwilę jak weźmiesz na ten, to możesz nie ten, bo ja dopiero zaczynam i możesz mnie zaprosić czy na ciebie.
Dobra. Chciałbym mieć bardzo kiełka.
No, Kiek, to jest nowa postać.
Spajka, Leona. Wszystkie te legendy.
No.
Tak jakby.
Ja też gram teraz w Brawl Starsa. No nie.
Dobra. Gramy. Lecimy. W ogóle przepraszam za to, że tak słychać, tak jakbyśmy byli na jakimś domku na drzewie i właśnie jesteśmy. Nagrywamy w domku na drzewie. No bo po prostu w domu nie ma gdzie, bo cała moja rodzina ogląda bajki na Disneyu. No. Mój brat coś mówił o urodzinach Disneya. Kto subskrybuje Kubę i no po prostu dał dzwoneczek, wszystko, ten wie. Też pewnie nikt.
O Jezu, przecież to był dzień Disneya. Dzień. Halo.
No dobra. Ale mogą mi być urodziny.
No, mogą być, ale...
Dobra.
Wygrałem.
Dobra, to w następnym odcinku, czyli ja będę pewnie nagrywał gdzieś zaraz, to będziemy grali razem z moim bratem. I
No, ja też będę nagrywać jak coś.
piszcie w komentarzach, czy nagrywać na zapas, czy nagrywać po 5 odcinków i wrzucać je na jeden dzień.
Mam skrzynkę.
Bo mi jest obojętnie. Ja mam dużo czasu, bo koronaferie teraz jeszcze nie zadają. Także jest dobrze.
No, bo są święta.
No.
Dzisiaj miał być laniec, ale...
Niestety deszcz pada.
No.
I ja to przełożę na za tydzień.
Nie, już nie pada. Ale wcześniej padał i musieliśmy się...
Dobra. Padał w ogóle śnieg.
No, u nas.
I piszcie w komentarzach, czy u kogoś też. <laughs> Albo deszcz, bo u nas deszcz, trochę śniegu i trochę gradu.
No. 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 Taka mieszanka. Ja mam 8 pucharków, bo dopiero zaczynam.
Piszcie w komentarzu też, jak mam się nazywać.
No.
Jak się nazywasz? Aha.
To jest...
Tak, na tym.
No.
Dobrze.
Na swoim wcześniejszym kanale zrobiłem to dobrze. Kuba.
I teraz...
G.
Dobra, już. I teraz jak będziemy mieli 29, znaczy 30 gemów, to kupimy po prostu Big Boxa. Także to będzie meczyk i będzie już koniec.
No. Koniec. Ale za chwilę, gdzieś za 5 minut będzie kolejny filmik. To więc wpadajcie.
Nie. I od kogo? Ode mnie czy od pana Kuby? XD.
To więc możemy razem, czyli że Oskar wtedy będzie nagrywał i ja.
Kuba. Nie, bo wtedy będzie się za dużo mieszało. Wiecie, jak to jest.
No. Wiem.
No dobrze. To papa. Pa.